A teraz y, przenosimy się do Wielkopolski, do Poznania. Y, Poznań to taki mocny ośrodek, y, ośrodek, w którym po pierwsze no było już y, kilka cudów, wiele nominowanych. Y, I też poznaniacy znani są tego, z tego właśnie, że potrafią się zjednoczyć i bardzo głosować na te swoje cuda, panie, cuda. Y, a zatem zobaczmy, który cud zajął piąte miejsce. Mural, opowieść środecka. Trzeba najpierw zobaczyć w całości, żeby docenić. To jest efektowny mural w technice trzy D, który opowiada historię dzielnicy Śródka. Znajdziemy tam księcia, hejnalistę, kota, sklep rzeźnika. No, muszę powiedzieć, że nieprawdopodobne dzieło, które robi jeszcze większe wrażenie na żywo. I zapraszam autora, pana Radosława Barka oraz panią Arletę Kolasińską z Fundacji Puenta oraz, uwaga, pana Grzegorza Ganowicza, przewodniczącego Rady Miasta. Trzy osoby, które stoją między innymi za tym sukcesem. Zapraszam na scenę po odbiór dyplomu. Kolejny nowy cud Polski. Brawo! Zanim dojdą na scenę, to jeszcze proszę o te brawa. Pani Arleto?
Drodzy Państwo, to, że Śródka jest, leży w środku Polski i jest cudem wielkim dla nas, to wiedzieliśmy od dawna, ale bardzo się cieszymy, że dowiedziała się o tym cała Polska. Mogę zapewnić, że takich cudów w Poznaniu i na Śródce jest więcej, więc gorąco, gorąco wszystkich zapraszam. A ja też chciałam bardzo podziękować wszystkim, dzięki którym ten mural właśnie mógł powstać. No i gorąco, gorąco zapraszam na Śródkę. Połowa ekipy, która malowała, jest z nami, więc wszyscy...
Gdzie? Pokażcie się. Brawo!
Gratulacje.
I dzięki wsparciu, dzięki wsparciu miasta właśnie takie cuda powstają tylko w Poznaniu. Także gorąco zapraszam.
I Radosław Barka?
Tak, myślę, że w imieniu właśnie wszystkich, którzy biegali po rusztowaniu, malowali cały ten mural, jesteśmy bardzo wdzięczni, że został on tak dostrzeżony przez szeroką publiczność. Ten obraz iluzoryczny, ale trochę przypominający właśnie historię Śródki, stał się takim w tej chwili nawet chyba pierwszym punktem, w którym zwiedzający Poznań rozpoczynają cały szlak turystyczny. Jesteśmy z tego na Śródce bardzo zadowoleni i bardzo szczęśliwi, że Śródka, która była początkiem Poznania, bo to było pierwsze miejsce lokacji, stała się znowu początkiem takiego cudu. Dzięki.
Panie Radosławie, ale proszę powiedzieć, jakie to jest wrażenie być autorem, współautorem, bo to przecież praca wielu osób, yy, cudu.
Ojej.
No ja nie mogę sobie tego wyobrazić. Musi mi pan o tym opowiedzieć. Jakie to uczucie?
Pierwsze takie wrażenie było rzeczywiście, gdy y, przychodzę do pracy i kolega mnie wita, a ty cudotwórco. <laughs> Ale rzeczywiście y, sami mieszkańcy, którzy mają nawet okna wkomponowane w ten mural, y, czują się dosyć tak jakby namaszczeni, ponieważ y, bardzo dużo osób zwiedzających przychodzi, fotografuje się. Jeden właściwie z mieszkańców mówi, że właściwie czuje się prawie, że jak taki występujący papież.
No i teraz <laughs> pozdrawiam z okna. Rozumiem też, że to tak mobilizuje, nie wypada mieć nieupranych firanek czy coś w tym stylu, prawda? No bo wiadomo, że paparazzi pod oknem.
Tak. I jest tak, że pytają, no dobrze, a ten Trębacz to skąd się wziął? No Trębacz to oczywiście dawne miasto Śródka miało swoją niezależność, a więc Trębacza, który jak Śródka została wchłonięta przez Poznań, no stracił trochę pracę, no ale włóczył się po tych wszystkich dachach, no i tak go uwieczniliśmy. A kot, do dzisiaj możecie Państwo spotkać tego kota spacerującego sąsiednią ulicą Filipińską, można go pogłaskać, jest bardzo miły.
Skoro już tu jestem, to muszę też dwa słowa dopowiedzieć. Chciałem podkreślić, że siła tego cudu jest, polega na tym, że on powstał społecznie. To nie jest żadne przedsięwzięcie, które miało źródło w jakichś decyzjach urzędniczych w samorządzie czy gdziekolwiek indziej, tylko on powstał społecznie, a nasza jako samorządu zasługa, jeśli w ogóle jest tylko taka, że umieliśmy dobrze odpowiedzieć na to Zapytanie, na to oczekiwanie i wesprzeć. Czasami na tym polega cała sztuka, żeby w odpowiednim momencie dobrze odpowiedzieć na dobrze sformułowane pytanie. Na tym polega siła, że on powstał, to jest modne słowo, oddolnie i społecznie.